Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tej różowej piękności, która tutaj na pierwszym planie się wyłania. Otóż będzie to odcinek o filodendronie Pink Princess. Słuchajcie, ja nigdy nie miałam problemu z pielęgnacją tej rośliny, więc postanowiłam, że troszkę sobie porozmawiamy o niej, powiem Wam, jak ja ją uprawiam, gdzie ona stoi, czym ją podlewam i generalnie dlaczego Wam ją polecam. Ponieważ też ostatnio zauważyłam dosyć sporą różnicę w wybarwieniu i dlaczego tak się dzieje i tak dalej. O wszystkim Wam dzisiaj powiem, jak pielęgnować tą roślinę i tak dalej. Może jeszcze zaznaczę, że ta roślina jest naprawdę bardzo popularna już od kilku lat i się nie dziwię, bo to wybarwienie różowe naprawdę może przyciągać wzrok niezależnie od tego, czy ją mamy od miesiąca, czy od dwóch lat. Ja cały czas, wiecie, jak przechodzę gdzieś koło tej princeski, to podziwiam to różowe wybarwienie, naprawdę jest piękne. Mam dosyć duży okaz, więc myślę, że jestem dobrym przykładem do tego, żeby po prostu o tej roślinie troszkę poopowiadać, jak ją uprawiać i tak dalej. Także wszystko, wszystko się dzisiaj dowiecie, wszystkiego. Zaczynamy, myślę, że bez zbędnego przedłużania. Ja sobie wezmę tą princeskę bliżej siebie, ale to też będzie oznaczać to, że nie będziecie jej widzieć w całej okazałości. Dlatego też będę jakieś tutaj przebitki, zbliżenia i tak dalej, bo naprawdę ona jest wysoka. Tak wygląda tutaj mniej więcej od poziomu doniczki. I słuchajcie, ona jest na paliku, dlatego że no jest już wysoka, więc wymagała podparcia już bardzo dawno temu. I może zacznę od ym, doniczki, podłoża i tak dalej. Myślę, że Was nie zaskoczę, jeśli powiem Wam, że moja princeska jest w terakocie i tak uprawiam ją już naprawdę, myślę, że ponad rok będzie, jak nawet nie dłużej. I świetnie sobie radzi. Ja tutaj w tej doniczce jednej, to jest jakaś, nie wiem, może siedemnastka, mam generalnie trzy sadzonki, dlatego że chyba rok temu był taki szał właśnie w Biedronce na te Pink Princeski i um, ja bardzo, wiecie, goniłam za nimi, kupowałam i tak dalej, głównie też do filmów. No i tak się uzbierało, że w sumie miałam trzy sadzonki. Stwierdziłam, że posadzę je wszystkie do jednego, zagęszczę jednocześnie roślinę i będzie ona fajnie się prezentować. No i tak też właśnie tutaj na samym dole mm, możecie y, zauważyć, że są tutaj takie mniejsze sadzonki, które są równie fajnie wybarwione. Mm, niestety, ale widzę, że koty tutaj nieźle nabroiły, bo niektóre liście po prostu są połamane. Ale to wiecie, no muszę się z tym liczyć, mając koty. W każdym razie główna princeska, czyli ta, którą tutaj możecie, o, podziwiać, ma przepiękne różowy, przepiękny różowy wierzch.
e, cały wybarwiony. I słuchajcie, podłoże, oczywiście nic innego jak bigos, czyli mieszanka ziemi uniwersalnej, perlitu, keramzytu, kory, chipsów, wermikulitu, piasku, czegokolwiek. Po prostu totalna mieszanka, która się nie zbryla, nie będziecie jej w stanie jakby tak ścisnąć i uformować żadnej formy. To będzie idealna mieszanka właśnie dla filodendronów, w tym też właśnie Pink Princess. Jeżeli nie wiecie, jak dokładnie stworzyć sobie bigos, to na moim kanale pojawił się film z taką instrukcją, ile czego dodać do siebie, jak to wszystko wymieszać, żeby powstał fajny, wartościowy bigos. Także odsyłam Was tam, zostawię Wam linka w opisie, jeżeli jesteście zainteresowani właśnie stworzeniem własnego bigosu. Dużo firm, takich ogrodniczych sklepów oferuje już gotowe mieszanki, jak najbardziej można z tego skorzystać, ale mając dużo roślin, no to słuchajcie, to się nie opłaca po prostu finansowo, żeby kupować na przykład litr takiego bigosu, bo taniej Wam wyjdzie, jeżeli sami sobie stworzycie to wszystko. Także tak, to jeżeli chodzi o podłoże. Od razu wspomnę też o podlewaniu. Jeżeli chodzi o podlewanie Pink Princesski, to tak naprawdę podlewam ją tak jak wszystkie inne filodendrony, czyli dopiero wtedy, kiedy pojawi się taka czwórka na mierniku, którym mierzę wilgotność podłoża. Czwórka, trójka to już jest takie must, że muszę już ją podlać. Czwórka jest taka, że fajnie byłoby jej troszkę dać wody, nie przelać oczywiście, ale jednak dodać troszkę tej wody. Zaczyna się teraz okres letni. Temperatury automatycznie są wyższe, więc zwracajmy uwagę na to, że nasze rośliny naprawdę, naprawdę potrzebują znacznie więcej wody niż było to zimą czy jesienią, czy nawet wcześną wiosną. Ja zauważyłam, że dwa razy w tygodniu jak podlewam moje rośliny, to jest takie teraz minimum. One naprawdę potrzebują sporo tej wody i oczywiście mowa też o Pink Princessce, tym bardziej, że ja tutaj w jednej doniczce mam kilka sadzonek, więc one automatycznie więcej tej wody piją. Jeśli chodzi o nawożenie, to chciałam Wam pokazać od razu tutaj nawozy, których używam. Nieustannie ja Wam polecam to trio z Advanced Nutrients. To są nawozy, którymi podlewam wszystkie rośliny, które mam i widzę różnicę. Słuchajcie, widzę różnicę chociażby nawet w kwitnieniu. Jak do tej pory moje rośliny praktycznie w ogóle nie kwitły, tak teraz jak dostają te nawozy, to naprawdę nawet okazy, których, które bym w ogóle nie podejrzewała o kwitnięcie, kwitną. Więc naprawdę jest progres i między innymi za to kwitnięcie odpowiada Ten dokładnie nawóz i to jest bloom, czyli właśnie zakwitnięcie. Tutaj mamy mm, azot, mamy tlenek fosforu, tlenek potasu, yy, siarkę. Więc słuchajcie, to są takie, wiecie, po prostu opracowane yy, składniki, które wpływają na pobudzanie roślin do kwitnięcia. Mamy też grow, czyli po prostu do rośnięcia. Tutaj mamy głównie azot i tlenek potasu. I trzeci komponent, czyli mikro, czyli wszystko, wszystkie jakieś mikroelementy, które również są potrzebne do prawidłowego wzrostu roślin. Mamy między innymi azot, wapń, magnez, żelazo, mangan. Także połączenie tych wszystkich trzech nawozów naprawdę dają efekty wow. Wzięłam tutaj do siebie też princeskę jeszcze raz, bo słuchajcie, jak widzicie, ona przerosła już dosyć sporo, <laughs> przerosła palik, ale słuchajcie, nie zamierzam teraz kupować nowego palika, dlatego że myślę o cięciu. O cięciu tej princeski, dlatego że odkąd właśnie używam tych nawozów, to słuchajcie, wybarwienie tej princeski jest fenomenalne i za każdym razem widzę na liściu, że to wybarwienie naprawdę jest spore, takie jedna czwarta liścia nawet niektóre, naprawdę wow. I stwierdziłam, że chciałabym po prostu pociąć tą princeskę w tym miejscu, w którym ona zaczęła wypuszczać te różowe wybarwienia, różową wariegację dosyć mocno i możliwe, że tym sposobem pobudzę mateczną roślinę do um, wypuszczania nowych liści również z dosyć sporą wariegacją. Zobaczymy, czy to się stanie, ale mam taki plan, dlatego że no dlaczego by nie? Trzeba działać różnie, różnie działać z tymi roślinami, dlatego w niedługim czasie pewnie tutaj pojawi się jakieś cięcie, więc będę miała y, osobną sadzonkę z taką naprawdę dużą wariegacją różową, y, więc bardzo się cieszę. Tutaj jakiś liść jeden jest trochę zmasakrowany, ale podejrzewam, że to był moment, gdy przeprowadzałam te rośliny i one były w takim, wiecie, trochę stanie ni to idealnie wypielęgnowane, ni to nieza-, niezadbane, takie, taka mieszanka była, taki, taki stan przejściowy. W każdym razie, e, cóż tu więcej Wam mam mówić o princesce. Ona jest bardzo łatwa w uprawie, serdecznie Wam ją polecam. Będzie odpowiednia dla osób początkujących, którzy chcą mieć um, roślinę, która pięknie wygląda, jest łatwa w uprawie i jest czymś innym wśród nas, osób, które się interesują roślinami. Może princeska Pink Princess nie jest jakimś zachwytem, dlatego że już troszeczkę jesteśmy przyzwyczajeni do niej, do jej widoku, ale dla osób, które kompletnie nie siedzą w tym temacie. Myślę, że taka wariegacja różowa będzie zaskoczeniem miłym, pozytywnym. Może właśnie jeżeli ktoś przyjdzie do Was do mieszkania, zobaczy taką różową roślinę, to sobie pomyśli, wow, no pewnie sztuczna, no bo nie jest to zbytnio spotykane wśród roślin. Rośliny głównie są kojarzone z kolorem zielonym, ale princeska to jest princeska. Bardzo się cieszę. Chciałam Wam jeszcze pokazać jeden trik, dlatego że wszystkie filodendrony, które rosną tak jak właśnie princeska, mają tendencję do ciężkiego wypuszczania nowych liści, tak zwanego porodu. Niektórzy się oburzają, że jak ja mogę mówić o porodzie wśród roślin, ale słuchajcie, no tak się mówi po prostu, rodzi nowego liścia. Jakby nie było, to wydaje na świat nowego liścia, więc jest to w jakiś sposób tam poród, powiedzmy. Jest też dużo memów odnośnie właśnie filodendronów i ich sposobu rodzenia. Gdzieś tam tutaj Wam wkleję, jeżeli znajdę. W każdym razie jesteśmy właśnie na takim etapie z moją princeską, że Wam pokażę, jak ratować taką jakby zaklastrowaną princeskę nowego liścia, który gdzieś tam wychodzi, ale nie do końca sobie daje radę. Już Wam mówię, o co tak naprawdę pokazuję, o co chodzi. Tutaj wychodzi nowy liść i jak widzicie, ma on problem z wyjściem z tej pochewki, dlatego że on się cały, cały czas tutaj zawija, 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 dlatego że chce tą końcówkę po prostu wyciągnąć stąd. I bardzo łatwym sposobem na ten problem i najlepiej sobie to robić, dlatego że roślina po pierwsze bardzo rzadko sobie sama poradzi. To jest związane z niską wilgotnością, więc można sobie tutaj obkładać to jakimiś, wiecie, ręcznikami, wacikami z wodą, albo pryskać i tak dalej, ale najskuteczniejszym rozwiązaniem będzie wzięcie takiego patyczka kosmetycznego, nawilżenie go, w sensie, w sensie zmoczenie tutaj końcówek wodą i delikatnie znalezienie miejsca, gdzie ta princeska powinna sobie wychodzić i powolutku, powolutku ją spróbować wyciągnąć. Oczywiście właśnie zwracamy uwagę na to, żeby ten proces był delikatny, bowiem inaczej możemy skaleczyć roślinę i ona może po prostu wyjść połamana, a tego byśmy nie chcieli. Tutaj idziemy do samego końca, idziemy, idziemy.
O, już praktycznie wyszła. Proszę bardzo. Troszeczkę różowego możemy zauważyć tutaj na waciku, dlatego że Pink Princeska, mm, że tak powiem, krwawi trochę. Wszystkie soki ma różowe. I teraz tak naprawdę ten liść jest już na wolności, będzie mógł sobie spokojnie się rozwijać. Ja na razie go nie będę dotykać. Jeżeli będzie miał problemy, za dwa trzy dni zobaczę, że on się w ogóle nie zmienił, to wtedy warto sobie troszkę e, wspomóc tutaj rozwinięcie tego liścia, dlatego że on już jest bardzo mocno, wiecie, tak jakby zbity. Ale myślę, że bez problemu teraz już sobie princeska poradzi. Najlepiej robić to w takim momencie, żeby tutaj to nie było złamane, dlatego że ona, chcąc wyciągnąć tego liścia, cały czas będzie tutaj napierała na ten, mm, na to załamanie i w pewnym momencie po prostu może się złamać i tak naprawdę liść zostanie tutaj w tej pochewce i będziemy byli, będziemy po prostu stratni, jeżeli chodzi o te liście, niestety. Teraz może pokażę Wam tak w całości, jaka ona jest duża w porównaniu do mnie. Ja mam sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, a to jest moja princeska. No i oczywiście tutaj już ma właśnie kolejnego liścia. Doniczka tak się prezentuje, naprawdę jest spora. Więc bardzo się cieszę, że udało mi się wyhodować taką princeskę. Dajcie znać, czy u Was też tak fajnie rosną. Jeżeli nie, to mam nadzieję, że jakieś triki, e, które Wam tutaj podpowiedziałam, pomogą Wam w uprawie. Nie powiedziałam jeszcze o stanowisku, więc może teraz to nadrobię. Tak naprawdę jeśli chodzi o stanowisko e, princeski, to fajnie, jeżeli będzie ono jasne, e, nie mocno nasłonecznione, żeby po prostu nie popalić też liści, ale jeżeli ono będzie jasne, to mamy większą szansę na tak piękne, wybarwione liście. Moja princeska teraz um, stoi sobie pod oknem południowym, ale ten cały szczyt tak naprawdę można by było powiedzieć, że jest na takim samym poziomie jak wszystkie rośliny na parapecie południowym, więc ma sporo tego światła słońca, ale ona została do tego przyzwyczajona, więc jeżeli chcecie teraz przenieść swoją princeskę tak nagle do słońca, raczej bym to odradzała, ale gdzieś tam tak metr na przykład od południowego okna będzie idealne, mam nadzieję, moim zdaniem. I wtedy możecie naprawdę oczekiwać fajnie wybarwionych liści w połączeniu z nawozami, z prawidłowym podlewaniem, z daniem filodendrona na palik. Tak naprawdę, wiecie, połączenie tych wszystkich kwestii dopiero da sukces, więc pamiętajcie o tym wszystkim. Jeżeli będzie się coś złego działo z Waszą princeską, wtedy po prostu zmieniać miejsce, zmienić nawóz, Nie wiem, może nawet obciąć, trochę ją poobcinać, gdzieś coś zrobić. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to też możecie zadawać w komentarzach, możecie pisać do mnie na Instagramie. Bardzo dużo osób pisze do mnie na Instagramie z pytaniem, co robić, bo coś mi się dzieje z rośliną, co robić, bo na przykład liście wyglądają źle i tak dalej. Więc zapraszam Was, jeżeli tylko będę wiedziała, znała odpowiedź, to z chęcią Wam pomogę, bo wiem, jak to jest ważne. Ja też e, jeszcze wcześniej e, często pisałam do osób, które gdzieś tam działały w sieci i się znały na roślinach, po prostu czułam, że wiedzą więcej ode mnie. Pisałam do nich i prosiłam o jakąś radę, także to jest jak najbardziej normalne, możecie pisać do mnie. Zachęcam, zapraszam na Instagrama. Nie wiem, co mam jeszcze mówić o tej princesce, po prostu jest piękna. Zrobię Wam przebitki właśnie z bliska na te różowe akcenty tutaj, więc tak, zachęcam Was do obejrzenia kolejnych filmów, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, a my się widzimy już w kolejnym zielonym odcinku. Do zobaczenia.